Dzień dobry, dobry wieczór, a może też dobranoc. Dzisiaj mamy dwudziestego piątego listopada i dzisiaj przypomnijmy sobie, iż żyjemy i zanurzamy się w totalności możliwości. A teraz powtórz wraz ze mną. Żyję i zanurzam się w totalności możliwości. Tu, gdzie jestem, jest całe dobro. Pomyśl przez minutę o tych słowach. Całe dobro, nie jakieś, nie odrobina, ale całe dobro. Gdy wierzysz, że wszystko jest możliwe, otwierasz się na odpowiedzi w każdym obszarze swojego życia. Tu, gdzie jesteśmy, znajduje się totalność możliwości. Zawsze wszystko zależy od nas jako jednostek i zbiorowości, ale budujemy wokół siebie ściany, albo je burzymy i czujemy się wystarczająco bezpiecznie, aby całkowicie się otworzyć i pozwolić całemu dobru, aby przyszło do naszego życia. Zacznij się obiektywnie obserwować. Zwracaj uwagę na to, co dzieje się wewnątrz ciebie. Jak się czujesz, jak reagujesz i w co wierzysz. Obserwuj siebie bez komentarzy czy osądzania. Gdy możesz, będziesz żyć swoim życiem w totalności możliwości.